Z tej strony Bartek, a dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars na prywatnym serwerze.
Cześć.
I...
Siemanko, dzisiaj jestem z moim bratem, będę nagrywał. Tylko on będzie grać, ja będę patrzał. Ej Bartek, czy przyjmiesz mój challenge? Masz zbierać sto cubesów na mapie e, na robotach.
Jaki? Aha, okej.
Jak nie przyjmiesz, zostaniesz...
Chodzi o eliminację, nowy tryb.
Jak nie przyjmiesz i przegrasz, masz dwie szanse, jak przegrasz, za pierwszym dostaniesz listwę.
O nie! Ile mam szans?
Dwie.
Okej, mam dwie szanse i ogólnie to jest prywatny serwer.
Grasz Mortisem.
Tak, i to jest gra Mortisem, jak on to mówi.
Jaki chcesz zabrać Star Power, obojętnie jaki chcesz.
Gwiezdna moc. Aha, dobra, zmieniam to wąż. Mortis, aha. Dobra, e, tak, e, wybrałem ten, żeby szybciej.
To schowaj go!
Dobra, to ja będę musiał ten...
Schowaj go do mikrofalówki!
Mm, dobra, to tak, ja będę grał tym skinem, bo mi się podoba. I będę musiał się postarać jak najszybciej.
Hajs, przygotuj twarz, jak ci się nie uda.
Już się boję.
Bo wcześniej próbowaliśmy i udało mu się tylko zdobyć siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt jeden. Dokładnie to siedemdziesiąt jeden.
A nie pięć, a nie siedemdziesiąt dwa?
Mm, siedemdziesiąt jeden. Ja grałem tutaj. W początku to co? Lecimy, widzimy się w gierce. Dobra, ja już jestem i jak widzicie, parkuby się zbierają. A, jak się, a w poprzedniej próbie, kiedy próbowałem uzbierać, mój rekord to był na początku sześćdziesiąt coś.
czterdzieści. Bo nie udało mu się wbić.
Tak, jeden.
siedemdziesiąt.
I byłem bardzo z tego dumny, bo jeszcze tego nie miałem. O, to Leonix.
Nie zabiję go i potem.
Najlepiej, gdyby ktoś miał też tak dużo par cubów, żebym go mógł zabić i...
No, my zbieraliśmy siedemdziesiąt e, te pięć, e, siedemdziesiąt jeden, to patrzymy, a tu e, ta, ta, e, ile jak ona miała?
Ucieka gówniarzek, co?
E, ta, co ma tego niedźwiedzia, jest zapomniała.
Aha, Anita.
Nita ma trzydzieści parkiłów.
No, trzydzieści pięć.
E,
Takie, yy... Ej, i wołam Oskara, a tu ten. I go zabiłem. Ją zabiłem.
zabiłam. <laughs>
Dobra, czternaście.
czternaście.
Mam ulta.
A ma długiego tego ulta. Wcześniej ma, ma krótkiego.
Mam przy, mam przy...
No lepiej to skampić i czekać, kiedy z, e, z ten.
Nie, to bezsensowne. Warto ten też zabijać ludzi.
No to jest najgorsze, że ten.
Mm, tak. Tu był...
Że to są też ludzie i tu jest ten robot i oni jak go zabijają, to ten.
A, dobra. A to są boty, to są boty.
No tylko ciężko tak łatwo zabiją.
Nie, bo oni w ogóle go nie biją prawie. I dwadzieścia par kubów. Piperka, snajperka tutaj. I X D.
No stała.
Dobra, ja jestem ostatni, ale to mnie nie obchodzi, tylko obchodzą mnie te kile. Nie, ja myślę, że tu to jest ktoś. Kurde.
U.
Uuu, hu, hu.
O nie, zaczęła Uttisa.
Okej. Ale nie, tu, tu nic jej nie dało.
Nie ma szans z nią na daleko.
Spróbuję coś tam ugrać z nią.
Szybko, szybko. Bierzesz, bierzesz.
Yes!
Jest.
Nice!
I daj ci dodało.
dwadzieścia sześć per cubów.
No to się podbierasz.
<laughs> Nice. <clears throat> Ale killer lecą. Uuu, wkurzony. A nie, bo go bije trucizna jego. Dokładnie to gówniaka, gówniaka.
Idą Maty, gdzieś.
dziesięć per cubów.
Poko.
Dojazd, dojazd, dojazd go.
Bierzesz, bierzesz.
Nice!
Dawaj Piper do ataku. Czemu teraz ma krótki?
Kurde.
No krótki. Nie wiem, ja mam zwidę. <laughs> Jak zostawicie e,
Pięć, dw-, jedna łapka w górę to następny odcinek.
dwadzieścia łapek w górę,
Tak, chciałabyś. <laughs>
a żółte dostałeś. Leżysz na ziemi i kwiczysz.
No, Bark.
Będziesz kwiczeć.
Ciekawe. Uuu, ciekawy jest ten zawodnik. Aha, wblokowałem się w ścianę, zarąbiście, nie?
Zaje i i i i i.
Zajebiście.
X, X, X.
Kurde, mam nadzieję, że mi się uda.
Polecam tą piosenkę X D, X D, X D. Jestem gruby.
No to w dupie.
Mam to w dupie.
O, nice. Przynajmniej zabijam niektórych na strzała. Strzała.
No lepiej chodzi tam, gdzie się dużo pada cubów.
Tak, dokładnie. E, I polecam zabijać też. Dużo. Nie wal we mnie tym gównem. No nie! Ple! Nie rób mi.
Nie przegrywaj, Marian.
Nie przegrywam, staram się. <laughs> O nie, jeszcze pięćdziesiąt per cubów.
No dali, dali. Bo trzy minuty już.
<clears throat>
Osiem parę cubów jeszcze słab.
Na, na strzała znów.
Nie, no parę.
Tak.
A spieprzyło się.
Kurde, zwaliłem ulta, coś mi przyszedło. A, to z gry. Jeśli chcecie też odcinki z gry Dragon City, e, polecam gierkę. No to piszcie w komentarzach.
Jak zostawicie tam jedną łapkę w górę, to <coughs> nagram filmik z moim bratem, kto będzie miał więcej killi.
O tak, to jest dobry Oskar pomysł. Przez to, że mam...
I smutne jest właśnie to, że ty nie masz Mortisa, ja że mam.
No, bo kurde mu kolega wydropił Mortisa, a kurde...
Nie, ja sobie.
Nie! Błażej ci wydropił.
A no.
I jeśli pamiętacie z pierwszego odcinka na tym kanale Błażeja, zostawcie łapkę za to w górę i...
Bartek, patrz.
<laughs> Tak trzymaj od razu.
Ej.
No, nie Oskar, nawet się nie masz. A zakończysz ten odcinek tutaj. Ważność na tym odcinku. <laughs> Nice. Double kill. Można uznać.
Quill.
Hej. <coughs> Okej.
Ja to powąchaj, jak to dziwnie śmierdzi.
sześćdziesiąt sześć.
No nie, bo to nie ma tu. <laughs> Właśnie chyba mój pies zjadł mi tosta.
Jest. siedemdziesiąt trzy. Fuh.
Dali, dali.
No właśnie, dali, dali. <clears throat> Dwa perki by dodane.
Przegraj, błagam, błagam, bo nie mogę dać ci. Nie mogę, przes- nie mogę przestać myśleć, jak dostajesz w ryj.
<laughs> Najlepsza strategia powiedzenia w ryj.
Bartek, ej.
Nice! siedemdziesiąt dziewięć. Cio. siedemdziesiąt dziewięć. Coraz bliżej.
Mogę ci przeszkadzać.
Nie.
Da, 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 da.
Bez przeszkadzania, Oskar, proszę cię.
Bartek, po to. Super. <laughs> I teraz guziczek.
Jakby mi nacisnąłeś, nie? To ja bym się obraził na ciebie, nie?
Abym.
dziesięć tysięcy chyba zadaję, z tego co widziałem.
Humor. Dali Bartek. Już sześć minut jesteś na tej mapie.
osiem.
Sześć.
Tak, ale odcinek już trwa dłużej, nie?
A, bo wcześniej jeszcze na chwilę nagrywałeś.
Dobra, nice. Nice, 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 nice. siedemdziesiąt dwa.
A jak będzie jeszcze czas, jak uda zrobić mu się dzisiaj, to...
Fu, piętnaście, jedenaście tysięcy.
Jeszcze dwadzieścia Bartek. Szybciej, bo po to.
osiemnaście procent ma, no nie.
Jak nie zdążysz, nie wierzę w ciebie.
O, to mam lepę na twarz. Nice, zabity. Jak będę miał dziewięćdziesiąt, to już nie możesz.
Patrz, taką.
Okej? O nie, już się boję. Nie, jak mam, będę miał dziewięćdziesiąt, to już nie możesz mnie uderzyć. Jak będzie bardzo blisko, blisko, okej?
To dam ci spray po oczach.
Oskar to wali gazem. Zostaw to.
No to będzie śmiech.
sześćdziesiąt, osiemdziesiąt sześć.
Szybko, szybko.
Dobrze, że tyle zadaje H P. osiemdziesiąt osiem. osiemdziesiąt dziewięć. I zaraz dziewięćdziesiąt. Nie, ja w to nie wierzę. Jak ja zrobię... Nie, nie, ja sobie tego nie wyobrażam, jak ja to zrobię, nie? Ja nie mogę dawać im... Nie, ja nie mogę wyobrazić sobie tego. Nie! Nie! Aha, bo to jest wyznaczony czas, serio. Nie możesz już mnie uderzyć, nie możesz mnie już uderzyć.
O nie. Nie, Bartek.
Jezu!
Osiem...
Przepraszam, osiem, osiem minut można być tylko tam.
Osiemdziesiąt. No to bardzo by
O! O! Nice! <laughs>
To zagraj jakimś szybkim.
Mm.
Dawaj, zagraj ośmiobitowcem.
A jeśli chcecie ten, e, żebym miał, to była taka miniseria z tego właśnie, no to czerwonego serwera, no to w komentarzu, przepraszam. Ja nie będę mieć problemu i przepraszam za tą przerwę odcinkową, ale nie miałem czasu nagrywać. Bardzo was.
Mamo, uderzyłem go i płakał. Nie no, żartuję.
Nie, kiedy niby?
Kiedy jaką przegrał?
Powiedz, powiedz, że żartowałeś teraz.
No teraz żartowałam, bo nie biję dziewczyn. A tak wyjdź, wyjdź z pokoju mojego na...
Chyba mam daną płeć.
Wyjdź z mojego pokoju na chwilę.
Okej. Dobra, wychodzę z tego pokoju. O Jezus. I ta cała foli, folia.
Na łeb.
No jeszcze czego nie. Dobra widzowie, e, ten jeszcze będzie trzeba wydropić tam parę różnych star powerów. I tak, jeśli będzie ta jedna łapka w górę, no to kolejny odcinek z tego i co? Ja już się żegnam. Tak da, tak dla zaśmiania się, Oskar, dajesz, dajesz mi listwę.
<laughs> Jak nie trafiłem, bo nie chciałem.
Au! Trafiłeś! <laughs> Nie, kolejny raz nie. I jeśli chcecie... Nie, dobra, Oskar. Jeśli chcecie e, wiedzieć, jak się nazywam w Brawl Stars, to wchodzę w Brawl i będę stworzył do które, którego do którego dołączyć.
Wbił.
Będzie tam też mój brat. Jeśli będzie chciał. E, od puszek będzie od równych dwóch tysięcy.
Um,
Mój brat niedawno wbił właśnie osiem tysięcy.
jak niedawno? Dawno, tylko po prostu ja nie gram teraz e, dużo. Chwilę gram ogólnie. Um,
Gratulacje.
dobra. Tak, e, ja, ja wychodzę z tego i nazwa klubu.
X D, X D, X D.
Nie. Mm,
Marko.
jak to nazwać?
Napiszę w komentarzu.
Nie, będzie nazwa kanału.
Kanału. Kałanowe.
Aha, cztery, siedem i widzowie będzie tak, jeśli chodzi o nazwę, to taka i ozna-, znaczek to niebieska czaszka, wymagane pucharki dwa tysiące, typ zamknięty.
Kałano, ej, kawa. Mm, no to. Pokaż jakie są.
<sighs> Dobra, pamiętajcie, mlek czterdzieści siedem, dołączajcie śmiało i my się będziemy żegnać. Pa!
Papa!